Kasza tak, jęczmienna, owsiana, pełnoziarnista, pecki dyni siemię lniane. Niezłe, nie?
Super.
To moje ulubione. Jest, please. No, taki plan zdjęciowy, to ja rozumiem. No, chwala. Ach, żywienie. No, Czas na lunch mixa, Johnny Cash. Czarnogóra, śródziemnomorskie klimaty, no to rybka musi być. Wybrałem rybkę, która też jest spokojnie dostępna w Polsce, bo okoń morski w Polsce szukajcie go pod nazwą Labrax. Jeżeli ja, to też musi być kupiec, także dzisiaj ugotujemy coś z produktem tej świetnej marki. Na patelni oczywiście chlust tej przepysznej oliwy. Klasycznie młoda cebula, bardzo miękka, bardzo delikatna w smaku. Cebula chop, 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 drobną kostkę, ale mi lata ta deseczka, muszę sobie zrobić podkładkę. Pięknie, dzięki za pomoc. Hopsa na rozgrzaną na patelni oliwę. O, pomalutku oliwa się rozgrzewa. Cebulę od razu na samym początku przyprawiam solą oraz pieprzem. Do cebuli dorzucę dosłownie odrobinę ostrej papryki. Ma bardzo przyjemny, właśnie taki paprykowy smak. Idealnie mi tutaj zrobi robotę. Kusi mnie ten rozmaryn, który tutaj jest obok. Dodam też odrobinę. Nie za dużo. Nie chcę, żeby zdominował potrawę. On wydobędzie z siebie podczas smażenia bardzo dużo olejków aromatycznych, dlatego więcej nie będę przesadzał. Nie chcę tutaj to przeperfumować. Hopsa. Cebulka ładnie się podprażyła, skarmelizowała, zeszkliła. Podleję odrobiną wina, bo jakby mogło wyglądać gotowanie takiej potrawy na Bałkanach, nie używając białego wina. Zresztą bardzo dobrego. Zostawi w tej potrawie przyjemne, właśnie takie owocowe, winogronowe nuty. Teraz do tej podsmażonej cebulki dorzucę jeszcze super ciekawy produkt, dzikie szparagi. Oczywiście trudno je kupić, możecie po prostu dodać zielone szparagi. Odcinam końce, ponieważ są bardzo twarde i zdrewniałe. Także takie o, centymetrowe łodygi kroję. Dorzucę je do tej cebulki, resztę zostawię, te topy podsmażę razem z rybą i podam u góry.
Ale pyszne. Naprawdę. Wow. Smakują trochę grzybowo, trochę jak ser pleśniowy. No, <laughs> rewelacja. Na pewno nie jak szparagi, które znamy. Te łodyżki pokrojone na takie 2-centymetrowe kawałki przesmażam z cebulą na oliwie. Przyprawiam jeszcze raz odrobiną pieprzu oraz soli. Myślę, że w tym momencie mogę dorzucić lunch mix. Taka jedna saszeta wystarczy. Nie gotuję jej osobno w wodzie, tylko prosto leci to na patelnię. Jest to mój ulubiony sposób przygotowywania kaszy, ryży czy właśnie takich lunch mixów. Ten jest skomponowany z delikatnych kasz, które nie będą tutaj dominować smaku warzyw oraz ryb, tylko się pięknie z tym wszystkim skomponują. Dodatek siemienia lnianego oraz pestek dyni sprawi, że danie będzie jeszcze bardziej po prostu bogate oraz zdrowe. To już wygląda dobrze, a jeszcze się nie ugotowało. No. Ziarenka oraz pestki się lekko podsmażyły. To o to właśnie chodzi. One też zmieniają swój smak. Podleję jeszcze małą porcją wina. Pozwalam, żeby alkohol odparował. Tak, dosłownie chwila. Podlewam wodą, ale jeżeli byście mieli bulion pod ręką, jakiś wywar warzywny albo drobiowy, czy nawet rosół, po prostu podlejcie sobie to rosołem. Kasza, czy ten lunch mix będzie o wiele smaczniejszy. Ok, teraz zostawiam to, żeby się ugotowało. Ja nacieszę się tymi widokami. W tym czasie pokroję połówkę pomidora malinowego, dosyć drobną kostkę, tak żeby się tylko podgrzał, żeby ta kasza, ten lunch mix zrobił się taki odświeżający. Fajnie będzie pasował do tego okonia morskiego. Zobaczę, czy ta połówka wystarczy, czy może dokroję jeszcze trochę. O, wystarczy. O, ale pięknie to zaczyna wyglądać. Podgrzewam jeszcze dosłownie chwilę, żeby ten pomidor się nie rozleciał. Zostawię sobie tą patelnię, tylko przykrytą talerzem, żeby mi temperatura nie uciekła, ale też wszystko się pomalutku, powoli dogotuje. Ja rozgrzewam drugą patelnię, na której usmażę rybę, ale w tym czasie pokroję sobie kiełbasę, rewelacyjną kiełbasę, po prostu jest bardzo tłuściutka. Ten tłuszcz między innymi wykorzystam, żeby zrobić sos, którym poleję rybę. Wiem, że może Wam się wydawać, że to jest troszeczkę co najmniej szalone, żeby łączyć rybę z kiełbasą, ale wierzcie mi, jeżeli je wysmażymy, zrobi się z nich piękny sos oraz one wzmocnią nam smak całej potrawy. Odrobinę oliwy mogę już wlewać na patelnię. Jeszcze chwila, ale w tym czasie mogę przyprawić rybę. Standardowo pieprzem, z obu stron. Delikatnie też przyprawiam od strony skóry, nie żałuję tej soli. Zobaczycie, jak ona się fajnie przysmaży i będzie sama skóra będzie naprawdę bardzo, bardzo smaczna. Przyprawiony filet ląduje od strony skóry na rozgrzanej oliwie. Obok dorzucę taką garstkę dzikich szparagów, same szczyty i podsmażam sobie je po prostu obok na tej oliwie. Dlaczego nie wykorzystać patelni i od razu tutaj ułożyć plasterki dojrzewającej kiełbasy. To, co się nie zmieści, trafi do mojej buzi. Delikatnie przyprawiam tylko szparagi solą i pieprzem, bo tylko one nie są przyprawione. Ryba smaży się cały czas od strony skóry. Patrzcie, tego tłuszczu na patelni robi się coraz więcej, ponieważ wytapia się z kiełbaski, a ja właśnie tym tłuszczem polewam rybę od góry, tak żeby się po prostu ugotowała, usmażyła od gorącego tłuszczu, którym ją polewam. Kiełbaskę jeszcze obracam. Idealnie by było, gdyby ona aż się zrobiła taka chrupiąca. Jest temperatura, nie wieje. Przynajmniej teraz ja tu zasłaniam.
Protection. Co ci goście robią?
<laughs> Biorę ten piękny talerz. Na talerzu układam ładną porcję lunch mixa. Ułożę go po prostu w ten sposób. Na górę lecą szparagi oraz podsmażona kiełbaska. Ajajaj, pięknie. I całość jeszcze polewam odrobiną oliwa razem z tłuszczem, który się wytopił z kiełbasy. No i najlepszy moment, jak zawsze, czyli było gotowanie z widokiem, teraz jedzenie z widokiem. Ta kiełbaska się zrobiła po prostu niesamowita. Szparagi ciągle lekko chrupią. No i to dobre. Naprawdę to dobre. Lunch mix, pomidory, dzikie szparagi, labraks, czyli okoń morski i ta przepyszna czarnogórska kiełbasa. Spróbujcie, panowie. No tutaj te ryby są tak świeże. Nie? Po każdym gotowaniu powinienem mówić: polajkujcie, zasubskrybujcie, łapka w górę i wszystko. Także no dla tego Sveti Stefana właśnie to mówię. Polajkujcie, zasubskrybujcie, łapka w górę. Hej!